Witajcie kochani na kanale zesmakiemnaty. Dziś 3 pomysły na śniadanie ze szparagami, jednak wcześniej zachęcam Was do subskrypcji. Na początku pokażę Ci, jak przygotować hot-dogi z ciasta francuskiego właśnie z zielonymi szparagami. Ten przepis jest banalnie prosty, a naprawdę mega smaczny. Ciasto francuskie podziel na 6 części. Na każdą z części połóż po jednej łyżeczce keczupu lub sosu. U mnie jest to sos barbecue od KFD. Przygotuj również szparagi. Umyj je, a następnie oderwij zdrewniałe końcówki. Szparagi połóż na ciasto francuskie. Pamiętaj, że szparagi są bardzo delikatne, dlatego czas pieczenia nie może być zbyt długi. Obok szparagów połóż parówki, następnie obok połóż kolejną warstwę szparagów, całość zwiń w kształt hot-doga. Pozostałe ciasto, które nam zostało, wykorzystaj do obwinięcia naszych hot-dogów. Teraz czas na jajko. Posmaruj nim ciasto, a następnie posyp je sezamem. Tak przygotowane hot-dogi piecz w 200 stopniach maksymalnie 20 minut. A teraz czas na omlet idealny. Dlaczego idealny? No zobaczcie sami, jaki on jest puszysty, a przygotowałam go tylko z 2 jajek. Do jego przygotowania potrzebujesz tylko kilku składników, a głównym bohaterem oczywiście są szparagi. Szparagi umyj, a następnie oderwij zdrewniałe końcówki. Przygotuj również patelnię oraz 8 gramów masła. Taka ilość masła w zupełności wystarczy do przygotowania tego omletu. Gdy masło rozpuszcza się na patelni, przygotuj szparagi, a mianowicie pokrój je na mniejsze części. Do rozpuszczonego masła dodaj szparagi, a następnie smaż je przez 3-4 minuty. W tym czasie przygotuj również masę jajeczną. Tak jak wspominałam, potrzebujesz do wykonania masy jajecznej tylko 2 jajka, jogurt, mleko, sodę oraz mąkę. Całość smaż pod przykryciem i tak właśnie się prezentuje omlet. Teraz czas na nasze ostatnie śniadanie. To śniadanie jest zdecydowanie najprostsze w przygotowaniu. Tosty z awokado, z pomidorem malinowym, a do tego szparagi oraz jajko w koszulce. Teraz widzisz właśnie głównego bohatera, a mianowicie zielone szparagi. Ja właśnie przechowuję je w szklance z wodą w lodówce, wtedy długo zachowują swoją świeżość. Awokado przetnij na pół. Przygotuj również chleb tostowy. U mnie jest to chleb pełnoziarnisty. Jeśli wolisz chleb maślany, właśnie taki wykorzystaj. Awokado wyjmij za pomocą łyżki. Przygotuj również pomidora. Umyj go i pokrój wraz z awokado na grube plastry. Pamiętaj, że plastry muszą być grube, ponieważ wtedy tost z zewnątrz jest bardzo chrupiący, a w środku miękki. Gdy przygotujesz tosty, przykryj je kolejną warstwą chleba. W tym samym czasie włącz również opiekacz do tostów. Sprawi to, że czas przygotowywania tego dania będzie maksymalnie wynosił 15 minut. Do rozgrzanego opiekacza włóż tosty. W tym samym czasie przygotuj również szparagi oraz jajko w koszulce.
W tym momencie możesz już gotować wodę na jajko, a także odrywać zdrewniałe końcówki od szparagów. Szparagi przełóż na patelnię, zalej delikatnie wodą i duś przez 4 minuty. Jak widzicie, tosty są już gotowe, zostało tylko jajko. Do wrzątku dodaj sok z cytryny, następnie zrób wiry za pomocą łyżki, wbij jajko i czekaj 3 minuty. Tak przygotowane jajko wyłóż za pomocą łyżki cedalkowej na tosty, a na koniec rozetnij tak, by żółtko wypłynęło po toście. Gotowe, smacznego! A po więcej inspiracji zapraszam na bloga zesmakiemnaty. Do zobaczenia!